Będę szedł sam.
Dobrze.
Gorący kaszti. Dwa złote. Zapraszam na kanał Gorący Kasztelan zeruje bimber w samych majtkach. Zapraszam na kanał Gorący Kasztelan.
Ej, a to był naprawdę... <laughs> To był prawdziwy gelus? <laughs> To był prawdziwy gelus. Nie, nie mówcie, że to był prawdziwy, bo nie wyrobię, bo ma cofanie na streamie. Nie mówcie, że to był prawdziwy. To nie był prawdziwy, nie? Nie? Jak nie? Przecież ma transmisję na żywo. To był on. Czemu mnie okłamujesz?
Nie będę szedł sam.
Zapraszam na kanał Gorący Kasztelan zeruje bimber w samych majtkach. Zapraszam na kanał Gorący Kasztelan zeruje bimber w samych majtkach. Zapraszam na kanał Gorący Kasztelan zeruje bimber w samych majtkach.
O, o,
Zapraszam.
on miał dwieście I Q. O Jezus, cenzura, przepra-, przepraszam, przepraszam za cenzurę. Przepraszam za cenzurę. Dawno się tak nie uśmiałem.
Siema. Dwa złote.
Dawno się tak nie uśmiałem.
Wyglądasz jak Sylwan.
Dzięki za dwa złote. Zaraz moja sąsiadka przyjdzie.
O, o moja, mo, mój sąsiad też zaraz przyjdzie.
Dzięki za trzy złote, kochani. Na superchacie.
Uff.
Dwa złote. To mój pierwszy donate czerwone serce.
O Jezus.
A, to pozdrawiam, dziękuję za dwójkę.
O.